Z nami Martyna Świrad, czyli reprezentantka Czudca, która gra aktualnie w Radomce Radom. Martyna, pierwsze dwa sety dość ciężkie dla was i dopiero później tak naprawdę złapałyście rytm. Co się działo na początku?
Uważam, że nie tylko dwa pierwsze sety. Cały mecz był ciężki. Nawet te wygrane sety to nie było takie sety pod kontrolą, więc było ciężko. Bardzo falowała gra z dwóch stron, i od strony Mielca, i od strony naszej. Na szczęście wygrany. Szkoda, że za 2 punkty, ale ciężko było.
Właśnie wygrywacie i z Mielcem, i z Tarnowem tak naprawdę 3-2 i to są takie trochę niespodzianki in minus dla was, bo tak naprawdę przed meczem pewnie każdy dopisywał wam po 3 punkty.
Pomidor. <laughs> No jakby, no dobrze pan powiedział. Każdy się nastawiał, że to będą mecze za 3 punkty, no ale wychodzi tak, że walczymy w tiebreaku. Najważniejsze, że to na naszą korzyść, więc no musimy nad tym popracować, musimy to wszystko przemyśleć i jakby sprawdzić, co było nie tak dokładnie.
A to jest kwestia takiego braku koncentracji może na tych rywali tak z niższej półki?
Myślę, że nie podchodzimy, że ktoś jest z niższej półki czy z wyższej, bo ten sezon nam pokazał, że z każdym potrafimy wygrać, tak jak z Rzeszowem, z każdym potrafimy przegrać, więc myślę, że tak żadna z nas i ze sztabu nie myśli w ten sposób. Nie wiem, czy to jest brak koncentracji po prostu i z czego to wynika. Ciężko jest na ten moment odpowiedzieć, ale uważam, że tak, że brak koncentracji to tutaj główną rolę sprawia.
Przed nami Sylwester, jakie plany? Czy będziecie mieć wolne od trenera na najbliższe dni? I gdzie go spędzisz? Czy wracasz do swojego rodzinnego miasta?
Nie, nie wracam. Trenujemy w Sylwestra, ponieważ będziemy się przygotowywać do meczu z Rzeszowem.
Właśnie, a mecz dopiero 4 stycznia, także trochę czasu jest, ale codziennie trenujecie, rozumiem, bo do tamtego meczu normalnie jakby nie było Sylwestra.
Jakby przygotowujemy się do każdego meczu tak jak zawsze. Nie, wiadomo, na święta jest tam więcej wolnego, bo to jest mimo wszystko święto, a tutaj musimy się dobrze przygotować, to będzie dla nas bardzo ważny mecz.
No właśnie, będziecie mieć 2 dni więcej odpoczynku niż Rysice i tak naprawdę szansa na dublet z ekipą z Rzeszowa w tym sezonie.
Mam nadzieję.
Dzięki, Martyna, i szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.